Siemano ludziska, z tej strony Serbi Quicks i dzisiaj nagrywam sobie odcinek z innej gierki, tak pomyślałam sobie, no przestańmy chwilę nagrywać tego Brawl Starsa. Ogólnie był duży przestój na kanale, ale ja za to was bardzo przepraszam. Nie chciałam mieć takiego przestoju, nie wiem, jak to się stało, że taki przestój był. Ogólnie teraz będzie mniej odcinków, raz na tydzień może będzie. Postaram się nagrywać raz na tydzień. Może będzie raz na 2 tygodnie, ale to już będzie naprawdę rzadkość. No i co? No i sobie gramy, nie? To jak widzicie, taką grę sobie mam. Ja już w nią ogólnie trochę sobie grałem. I to tak ją obcykałem. Dobra, tu sobie na buście polecimy. Prawie dotarliśmy do paliwka, tam było u góry pokazane, jak widzicie. Zrobiliśmy 550 tysięcy K. To są tysiące? Chyba tak. To sobie na dwa ulepszymy silniczek. No i co? No i nic. Postaram się więcej odcinków ogólnie nagrywać. Jeszcze ja go nagrywam. Czekajcie, co dziś jest? Ja go nagrywam w sobotę i on raczej będzie w sobotę. Dziękuję, że ogólnie wytrwaliście tyle czasu przestój na kanale. Nie wiem, jak to się stało. Jakoś ogólnie napiszcie w komentarzach, czy u was jest dużo śniegu. Jak napiszecie na przykład, nie wiem, tam dużo śniegu, to wam mogę przypiąć serduszko, bo tyle śniegu nawaliło, to jest tyle do odśnieżania, że to jest aż szok normalnie, ludzie. To jest normalnie szok. Też nie będę mówił, co tu u mnie jest w ogóle. O, akurat dojechaliśmy do stacji benzyny na samym paliwie, a jak widzicie, mieliśmy jeszcze tego speeda, czyli ten wiatrak. Jak widzicie, lecimy do tego X-iku, jeszcze gdzieś pół tyle drogi nam zostało. Tu sobie zrobimy coś takiego. Oczywiście w tej grze są reklamy. Tej reklamy nie widzieliście, zrobiłem krótkie cięcie. Jedziemy sobie dalej. Ale tu są schody, to wygląda, ludziska, przed chwilą to wygląda jak schody. Jeśli pod tym odcineczkiem będzie 6 łapek w górę, to nagrywam następny odcineczek z tej gierki.
Jeśli będzie 6 łapeczek w górę. Tu ich przycinamy tymi nożycami, widzicie z przodu, ale wybuch był. Tam jakieś tunele też idą. Dużo tu na tej mapie tuneli. Dobra, tu mam buścika jeszcze, busta. Polecimy sobie na buście. No i 700 tysięcy, ludzie, prawie zarabiamy milion na raz. 700 tysięcy, no to już jest dużo tysięcy. Myślę, że jak skończymy już, jak widzicie, ma to auto prawie, no nie tak prawie wymaksowane. Trochę nam jeszcze zostało, ale tu u góry macie taką mapkę. I tam widzicie to pomarańczowa strzałeczka, to jest mój rekord. A ja jestem tym kółkiem, który się porusza i jak będzie, jak już pewnie to zaliczymy i będziemy w tym następnym tam jeździli, już po to auto <laughs> następne, to pewnie dostaniemy ten. To pewnie dostaniemy ten, no jak to się nazywa, następne autko. I wtedy już raczej będziemy zarabiali ten milion. A to fajnie, 600 tysięcy. 2 miliony na koncie. My sobie jeszcze dobijemy jeszcze jeden raz. Wtedy spróbujemy ulepszyć silnik. Ciekawe, czy nam się uda na maksa ulepszyć ten silnik. Nie wiem. Mogę mieć ogólnie trochę chrypkę w głosie, ale nie wiem, czy to będzie słychać. Tu sobie weźmiemy. No i co? I to jest pewnie już ostatni przejeździk. Tu sobie tak. Tu sobie jedziemy. No, bardzo szybko. Tu sobie przejedziemy. Tak. Tu rozbijemy. Dużo przeskakujemy. Bardzo dużo. Tu mamy jeszcze boosta. Lecimy, lecimy. I na koniec odcinka nowy rekordzik ustanowiony. Jeszcze ulepszymy sobie to. No i co? Ulepszyliśmy prawie. Dobra, przepraszam, że będzie taki krótki odcinek. Przypomnę, jeśli będzie pod tym odcineczkiem 6 łapek w górę, to jak najszybciej postaram się nagrać następny odcineczek. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, elo!